Szanowni Państwo, 27 maja 1990 roku rozpoczęła się działalność samorządowa taką, jaką znamy i w dniu dzisiejszym. 8 kadencji Rady Miejskiej w Busku-Zdroju, dziewiąta rozpoczęta w dniu 7 maja roku 2024. Przez te 35 lat wiele wydarzyło się na terenie naszego miasta i gminy Busko-Zdrój. Zmieniła się nie do poznania. Wiele działań inwestycyjnych, rozbudowa większości podmiotów uzdrowiskowych i rozwój, który jest zauważalny w dniu dzisiejszym i marka naszego miasta i gminy Busko-Zdrój rozpoznawalna w Polsce i na świecie. Szanowni Państwo, wszystkim dotychczasowym burmistrzom, wszystkim dotychczasowym radom miejskim w Busku-Zdroju należą się bardzo serdeczne podziękowania za ten wkład w pracę samorządową wszystkim pracownikom Urzędu Miasta i Gminy i jednostek organizacyjnych gminy Busko-Zdrój. Szanowni Państwo, zaczynamy tą kadencję bieżącą, dziewiątą kadencję Rady Miejskiej w Busku-Zdroju od pełnej świadomości, że nasi poprzednicy wykonali bardzo dużą i ważną robotę na rzecz całej naszej gminy. Mamy świadomość, że ta praca, która została rozpoczęta wiele, wiele lat temu, ona musi dalej być kontynuowana i nasze zaangażowanie nie może być mniejsze. Kwestie rozwoju naszego miasta i gminy, kwestie spełniania oczekiwań naszych mieszkańców, kwestie rozwiązywania bieżących problemów i spełniania tych oczekiwań, załatwiania najbardziej palących dla naszych mieszkańców potrzeb, to są bieżące wyzwania i takie, które musimy realizować i w dniu dzisiejszym, i w najbliższej przyszłości. Szanowni Państwo, wychodząc naprzeciw tym oczekiwaniom, mając świadomość problemów demograficznych, jakie dotykają także naszą gminę Busko-Zdrój, zadeklarowaliśmy w tej kadencji niepodnoszenie podatków lokalnych. Myślę, że to jest bardzo ważna informacja i dla mieszkańców, ale także dla inwestorów, którzy mogą uzyskać w ten sposób stabilizację podatkową związaną z realizacją inwestycji na naszym terenie. Szanowni Państwo, wiele działań inwestycyjnych, które przed nami. Tylko w ubiegłym roku i w tym złożyliśmy wnioski na kwoty blisko 100 milionów złotych, oczekując na rozpatrzenie tych wniosków i uzyskanie dofinansowania ze środków nie tylko Unii Europejskiej. Jak potoczą się losy naszej gminy, zobaczymy w niedalekiej przyszłości, ale ze swej strony deklarujemy pełne zaangażowanie. Jeszcze raz w dniu 35-lecia samorządu terytorialnego wszystkim byłym i obecnym samorządowcom bardzo serdecznie dziękuję i życzę wszystkiego dobrego.